Jakie zadanie będzie najbardziej punktowane na maturze podstawowej w dwa tysiące dwudziestym piątym roku? Na jakieś dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek osiem w okresie procent obstawiam, że będzie to zadanie właśnie z optymalizacji z wykorzystaniem funkcji kwadratowej. Także dzisiaj zrobimy sobie pewniaka za aż osiem procent na maturze podstawowej. Także jak chcecie mieć osiem procent więcej, to zapraszam do materiału.
A po co mi ta matma?
A jeżeli zdajesz maturę w tym roku, to mam dla Ciebie super informację, bo patronem tego odcinka jest Wyższa Szkoła Kształcenia Zawodowego. Jest to nowoczesna uczelnia, która przede wszystkim stawia na edukację online. Większość zajęć i zjazdów jest właśnie prowadzona w tym trybie, więc jeżeli cenisz swój wolny czas i, i lubisz mieć elastyczny grafik, to myślę, że warto zainteresować się właśnie ofertą Wyższej Szkoły Kształcenia Zawodowego, w której możecie podjąć studia licencjackie, studia magisterskie, czy też po prostu studia jednolite. Także jeżeli jesteś zainteresowany podjęciem studiów, ale robieniem czegoś przy okazji również, na przykład pracą i nie lubisz za każdym razem jeździć na uczelnię, to myślę, że oferta Wyższej Szkoły Kształcenia Zawodowego jest dla Ciebie. Link do oferty różnych kierunków studiów znajdziecie tutaj, jak i również w opisie, a dodatkowo informuję Was, że na ich stronie możecie znaleźć serię różnych webinarów poświęconych właśnie przygotowaniu się pod maturę w dwa tysiące dwudziestym piątym roku z matematyki. Ja prowadzę tam te webinary, ale również znajdziecie tam różne materiały z polskiego, czy też po prostu ogólnomaturalne poradniki. Także już serdecznie Was zapraszam i przechodzimy do zadania, które będzie najbardziej praktycznie prawdopodobnie za cztery punkty w tym roku na maturze podstawowej. Zadanie z informatora, także ze źródła. Zadanie za cztery punkty. Dany jest trójkąt prostokątny o przyprostokątnych trzy i cztery. Wpisano w niego prostokąt w taki sposób, że dwa z jego boków zawierają się w przyprostokątnych trójkąta. Mamy rysunek, a jeden wierzchołek leży na przeciwprostokątnej. Zobacz rysunek. Czyli to, czego oni nam tutaj nie pokazali, ale my wiemy, to, że tu jest na przykład kąt prosty. Jakie wymiary powinien mieć ten prostokąt, aby jego pole było największe? Oblicz to pole, zapisz obliczenia. Bardzo typowe zadanie z optymalizacji. W ogóle, jeżeli byście chcieli więcej zadań z optymalizacji, to tu trzymajcie link do playlisty z zadaniami optymalizacyjny, optymalizacyjnymi ze wszystkich matur próbnych, czerwcowych, bla, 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 majowych. Jeżeli potrzebujecie sobie więcej rzeczy przećwiczyć, to myślę, że jak najbardziej warto. Optymalizacja to pewniak. Tak się umawiamy jak coś. No dobrze, czyli zaczynamy od samego początku. Pierwszą rzeczą, jaką się, nad którą się pochylamy, to jest, co ma być tam największe lub najmniejsze w tym zadaniu. No pole tego prostokąta. Chcemy, żeby było to pole prostokąta jak największe, czyli ono chcemy, żeby było maksymalne, tak? I jakie ono ma być? No czyli teoretycznie, żeby wyznaczyć pole prostokąta, no to pole prostokąta liczy się bok razy bok, no ale tu żadnych boków nie mamy, ta czwórka oczywiście, to ona dotyczy tutaj całej tej długości odtąd dotąd. Trójka dotyczy całej tej długości odtąd dotąd, tak?
Więc my musimy sobie jakieś niewiadome wprowadzić. No od was trochę zależy, co chcecie. Ja tam lubię x, bo się przyzwyczaiłem, więc zróbmy sobie, że ten bok tutaj to jest x, dobra? Czyli będzie x razy, no i co? No drugi boczek, ten tutaj, no to niech to będzie y, nie? To niech będzie y. Czyli x razy y to jest pole. No i teraz co wy musicie zrobić? Wy w tym zadaniach, w tych tego typu zadaniach musicie to pole mieć uzależnione tylko od jednej niewiadomej, nie od dwóch. Czyli trzeba znaleźć jakąś zależność. To jest chyba najtrudniejsza część tego zadania niestety. Tu trzeba troszkę przećwiczyć różne schematy tych zadań, bo czasami dadzą taką bezpośrednią informację w zadaniu, że tam obwód musi być coś tam, coś tam, albo jeszcze coś innego. Natomiast tutaj trzeba, to jest trochę trudniejsze zadanie, bo trzeba to znaleźć w jakiś taki trochę sprytniejszy sposób. Zauważcie, że my chcemy znaleźć zależność między y i x, natomiast zanim to, to może zajmiemy się jeszcze tymi kawałkami, bo skoro tu jest x, całość jest cztery, to ten kawałek odtąd dotąd, to ja bym mógł tutaj tak naprawdę podpisać, że będzie cztery, może nie tutaj, zrobimy tu na dole, że tu jest cztery minus x. Nie, no bo jak całość cztery, wycinam x, no to cztery minus x będzie, nie? No dobra, tu w pionie ten kawałek odtąd dotąd, jak tu jest y, całość jest trzy, tam jest y, no to ten kawałek to będzie trzy minus ten y, czyli tu będzie trzy minus y. Czyli teoretycznie mamy tu dość sporo rzeczy pozaznaczonych. Tu też jest kąt prosty, tu też jest kąt prosty, zauważcie. No i teraz tak, jak widzę taką sytuację, że w trójkącie prostokątnym jakimś dużym są inne trójkąty prostokątne, ten albo ten, to powiem wam szczerze, że od razu mi się nasuwa, że tu pewnie trójkąty podobne będą. I to podobieństwo trójkątów tu jest właśnie kluczowe, żeby znaleźć zależność między x i y. No i teraz tak, gdybym ja sobie tutaj na przykład ten kąt nazwał alfa, może trochę cieniej, tu byłby kąt alfa, ok, no to zauważcie, że ten trzeci kąt, ten tutaj, no to bym go wyznaczył, że to jest sto osiemdziesiąt stopni minus sto dziewięćdziesiąt minus alfa. Czyli ogólnie to wyjdzie dziewięćdziesiąt minus alfa, nie? Ale zauważcie, że na przykład w tym całym trójkącie tu, tu mam kąt alfa, tu mam dziewięćdziesiąt stopni, to ten kąt, jakbym policzył, to też by było sto osiemdziesiąt stopni minus tamten dziewięćdziesiąt, ten tutaj i minus kąt alfa, czyli również dziewięćdziesiąt minus alfa, czyli ten trójkąt i ten trójkąt mają takie same kąty, a jak mają takie same kąty, to są podobne. No i to zapiszmy w takim razie. Myślę, że tu jakieś wierzchołki A, tu niech będzie B, tu niech będzie C, D, E. Chyba wystarczy. Czyli w tym, tym zadaniu możemy napisać, że trójkąt B C D jest podobny, czyli taka tylda, do trójkąta no tego całego dużego, czyli A C E. Dlaczego? No bo ma wszystkie kąty takie same, czyli z cechy podobieństwa kąt, kąt, kąt. Warto to zapisać. No i teraz tak, w tym trójkącie to tutaj też jest Y, tak, zauważcie. Ok, Czy ja bym chciał jakąś zależność między tym bokiem a tym bokiem? Nie chcę wchodzić w przeciwprostokątną, bo w ogóle mnie ona nie interesuje. Czyli załóżmy, będziemy porównywać najpierw rzeczy, które są naprzeciwko kąta alfa w obu trójkątach. Czyli w tym małym naprzeciwko kąta alfa jest y, y przez, a naprzeciwko kąta alfa w tym dużym jest po prostu trójka. Ok, czyli przez trzy równa się. No i tu byśmy polecieli naprzeciwko tego zielonego kąta dziewięćdziesiąt stopni minus alfa, czy tam inaczej betę bym mógł sobie to nazwać, też by było ok. Czyli naprzeciwko tego, tego kąta tutaj jest cztery minus x, a naprzeciwko tego w tym dużym to jest po prostu cztery do czwórki. No i słuchajcie, dzięki temu mamy chyba zależność na x i y. No trzeba tutaj to ewentualnie, słuchajcie, może ja to przez trzy pomnożę po prostu obustronnie, czyli tu wyjdzie mi y równy tak naprawdę trzy razy cztery, dwanaście minus trzy x przez cztery. Można by to tak póki co zostawić, myślę, że nie ma problemu. A i można by to podzielić, to dwanaście na cztery to będzie trzy minus trzy czwarte x. I ja tego y wyznaczonego w x biorę w ramkę. Dlaczego? Bo będziemy z niego jeszcze wielokrotnie korzystać, żeby go później nie szukać w notatkach. Taki patencik. No i co? I tego y, który wyszedł tyle, trzeba wrzucić tutaj do naszego pola. Czyli nasze pole to jest x razy trzy minus trzy czwarte x. Czyli to już jest pole zależne tylko od x. I to jest bardzo ważne. Za to już myślę, że z dwa punkty mogą być za to zadanie. Czyli ja bym już to wymnożył, czyli tak, w kolejności od najwyższej potęgi, czyli minus trzy czwarte x kwadrat będzie, dodać trzy x i jest nasza funkcja pola. No i teraz to nie koniec. Mamy z dwa punkty, załóżmy, czy tam jeden, ciężko powiedzieć ile dokładnie. Teraz musimy się wziąć za założenia dziedziny, tak? Czyli robimy sobie założenia. Założenia, o co chodzi z założeniami? No chodzi o to, że nie wszystkie x i y mają sens. To jest geometria, no bok w trójkącie minus jeden to średnio, raczej ujemne ani zero nas nie interesują. No i właśnie, to są tak naprawdę te warunki, o których musicie pamiętać. I to, że wszystkie długości, jakie tutaj pozaznaczyłem na tym rysunku, w gruncie rzeczy muszą być dodatnie. Czyli tak, na pewno x musi być dodatni. Dobra. Na pewno dalej y musi być dodatni. Ok. Na pewno ten kawałek, na przykład ten tutaj, trzy minus y też musi być dodatni, jak i dodatkowo jeszcze ten kawałek tutaj, cztery minus x, też musi być dodatni. Czasami niektóre te warunki nam się dublują, nic nowego nie, wnios- nie wniosą, natomiast lepiej za dużo niż za mało, przynajmniej według mnie. No chodzi o to, żeby tą dziedzinę na pewno dobrze zrobić. I teraz ważna rzecz. Tam, gdzie mamy x, bo nasza funkcja zależy od x, to już jest ok. Czyli x jest większy od zera. Tutaj to by trzeba było dokręcić x na tą stronę, czyli cztery byłoby większe niż x, czyli x byłby mniejszy niż cztery, czyli to też już jest zrobione. Natomiast tam, gdzie się pojawiają y, no to niestety, ale trzeba by było za tego y wstawić to, czym ten y jest. Czyli tu wstawiamy trzy minus trzy czwarte x, że ma być większe od zera.
Czyli minus trzy czwarte x ma być większe niż minus trzy. Trzeba to pomnożyć. No ja to podzielę, czyli pomnożę przez odwrotność, czyli pomnożę przez minus cztery trzecie. Tutaj dostaniemy x, pamiętajcie, że mniejszy. Dlaczego mniejszy? Bo mnożymy przez ujemną liczbę nierówność. Jak mnożycie lub dzielicie nierówność przez ujemną liczbę, to zamieniacie symbol nierówności. No i tu już się zrobi plus trzy, trójki się skrócą, zostanie nam tutaj czwórka. Czyli nic nowego z tego nie wynikało, ale dobra, na wszelki wypadek to zrobiłem. No i jeszcze ten warunek tu mamy, czyli tu wychodzi trzy większy niż y, tutaj za y też stawiamy tego x, czyli trzy jest większy niż trzy minus trzy czwarte x. No to tak naprawdę zero jest większy niż minus trzy czwarte x. Jak podzielimy to sobie obustronnie przez minus trzy czwarte, no to zero będzie mniejsze niż x, czyli x jest większe od zera, czyli to jest to samo co to. Czyli ogólnie tak naprawdę to jest takie samo jak to, a to jest takie samo jak to. Czyli tu mamy dwa warunki tak naprawdę, które coś wnoszą dodatkowego. Jak macie problem, to można sobie to na jednej osi zaznaczyć, czyli nasz niebieski warunek od zera w prawą stronę, bo liczby mają być dodatnie, i nasz czerwony warunek czwórka to ma być mniejszy niż cztery, czyli w tą stronę. No i nasza dziedzina w tym zadaniu, nasza dziedzina to są x, które należą do części wspólnej, czyli od zera do czwórki, przedział otwarty. No i jest dziedzina, za dziedzinę też jest punkcik w tych zadaniach. Lecimy dalej. No dobrze, to teraz wróćmy do tego naszego, słuchajcie, pola. Pole to jest taka funkcja. My mamy znaleźć pole największe i wymiary tego prostokąta. To jakbyśmy mieli narysować sobie szkic tego pola, to to polecam robić jako argumentacja w tych zadaniach, czemu gdzieś tam pole będzie największe i tak dalej, czy najmniejsze i tak dalej. Wiemy, że to jest funkcja kwadratowa, bo jest x kwadrat. Wiemy, że przy x kwadrat stoi liczba ujemna. Wtedy parabola jest smutna i tylko tyle wystarczy tutaj mniej więcej, że narysujecie. Czyli ja wiem, że tam to moje pole wygląda tak. To jest ta moja funkcja. Tu na osi poziomej jest x, na osi pionowej jest p, bo pole jest wartością tej funkcji. No i teraz, gdzie jest pole największe? No tam, gdzie jesteśmy najwyżej na wykresie, czyli tu jest nasze pole największe. Czyli w takim razie to pole największe będzie przyjmowane dla jakiego x? No ten x optymalny, którego będziemy tutaj szukać, to będzie nic innego jak pierwsza współrzędna wierzchołka, czyli mam nadzieję, że pamiętacie z funkcji kwadratowej. Jeżeli nie, to tu trzymajcie link do materiału Wszystko o funkcji kwadratowej, może się przydać przed maturą. To będzie nasza współrzędna mała p. A współrzędna p miała wzór, że to jest minus b przez dwa a, więc trzeba to policzyć. Minus b, no może tu zapiszmy, tu a jest równe minus trzy czwarte, b to jest to, co przy x to jest trzy, a c ewentualnie ile jest równe? No zero, bo nie ma c. Jak coś. Czyli minus trzy przez dwa razy minus trzy czwarte. Te minusy dadzą plus, natomiast tu się na pewno skróci dwójka z czwórką, tu będzie dwa, tu będzie jeden. Czyli mamy tak naprawdę trzy i tu by były trzy drugie, czyli razy dwie trzecie. Aha, czyli trójki się skracają, zostaje nam tutaj po prostu dwa. Czyli nasze Małe p jest równe dwa, czyli nasz x optymalny jest równy dwa. Ja bym gdzieś tutaj napisał jeszcze, że pole maksymalne to będzie pole od dwójki. O, to co warto sprawdzić, to czy ta dwójka, która wam wyszła, to należy do dziedziny, bo jakby nie należała, no to niestety jesteśmy, to niestety mamy problem. Ale należy do dziedziny, nie ma problemu, możecie to dopisać, że to sprawdziliście. Po to musicie zrobić tą dziedzinę, żeby było jak to sprawdzić. Czy tam, gdzie pole jest największe, ten x to w ogóle ma sens. Bo co z tego, jakby ten x wyszedł, na przykład to pole największe w wierzchołku, by się okazało, że jest dla x równego minus trzy. No to fajnie, tylko że taki prostokąt by nie istniał. No wtedy byłby trochę większy problem, ale nie spodziewałbym się takich podchwytliwych rzeczy na maturze podstawowej w tym roku, także spokojnie, dotychczas zawsze wierzchołek należał do dziedziny. No i oni tutaj się pytają o, o wszystkie wymiary, czyli x i y, czyli nasz y optymalny w takim razie równa się i wstawiamy tutaj do naszej zależności, tak, którą sobie zostawiłem, trzy minus trzy czwarte razy ten x, czyli razy dwa, czyli trzy minus trzy drugie tu wyjdzie po skróceniu, no to trzy minus półtora to chyba półtora. I tu były jakieś jednostki, sprawdźmy, nie było jednostek. Dobra, to to mamy. I teraz jakie pytanie? Oblicz wymiary mamy, aby jego pole było największe. No okej. Oblicz to największe pole. No dobra, no to P max. No i teraz macie oczywiście albo opcję wstawić tego x-a do tego wzoru i to po prostu policzyć, albo policzyć to klasycznie jako x razy y, bo to w końcu prostokąt. No ja to chyba policzę, że po prostu to jest x optymalny razy y optymalny, czyli u nas to będzie po prostu dwa razy półtora, czyli tu wyjdzie trzy. No i to będzie nasza odpowiedź. Tu mamy odpowiedź, tu mamy odpowiedź. Wszystko mamy. Oczywiście, no możemy zrobić odpowiedź na koniec. Wymiary prostokąta to dwa na półtora, a pole największe to trzy. I cztery punkty dla Was. Dajcie znać w komentarzu, czy byście chcieli jeszcze więcej zadań przed maturą do przećwiczenia właśnie z optymalizacji. Przypominam o ofercie Wyższej Szkoły Kształcenia Zawodowego, który jest patronem tego odcinka. Linki macie w opisie. Miłego dnia życzę, udanego przygotowywania się do matury podstawowej w tym roku. Chyba że piszesz rozszerzoną, no to również powodzenia życzę. I nie zapominaj o hashtagu w komentarzu, jeżeli piszesz maturę w tym roku, że optymalizacja pewniak raczej w tym roku. Miłego dnia życzę i do usłyszenia.
A po co mi ta matma?